Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paradise, a to kolejny odcinek z kariery. Tym razem jest to kariera już w FIFA 16, zaczynamy karierę menadżera i tym razem wybraliście w ankiecie, że będę menadżerem klubu Borussia Dortmund. Poustalałem sobie mniej więcej składy, w tym odcinku nie będzie żadnych meczy. Chcę wam pokazać, jak mniej więcej sobie ustaliłem skład, kogo dałem na listę do sprzedania, kogo na wypożyczenie, jakich zawodników chciałbym kupić, też jakie mam cele na ten sezon. A w następnym odcinku, który mam nadzieję, że pojawi się jutro, a jak nie jutro, to w środę, zagramy sobie już puchar. Widzieliście teraz w tym okienku, widzicie w prawym rogu, jaki puchar wybrałem, w jakim będę uczestniczył przed tym sezonem. No i tak wygląda mój skład. Myślę, że formacji tej nie będę zmieniał, bo jest bardzo dobra, z jednym napastnikiem, idealna dla właśnie no, tego zespołu, przynajmniej według mnie. No i oczywiście w pierwszym składzie Aubameyang, Kagawa, Gundogan, Reus, Mkhitaryan, Bender, Sokratis, Hummels, Schmelzer, Piszczek i Burki na bramce. Tak wygląda moja ławka rezerwowych. Tutaj jeszcze jakieś inne rezerwy. No ale najważniejszy tutaj jest ten pierwszy skład, ta wyjściowa jedenastka. No i przejdźmy teraz do transferów. Pokażę wam, jakich zawodników wystawiłem na tą listę transferową. Mamy ogólnie też Januzaja, kilku zawodników, którzy już są wypożyczeni. Januzaja mamy z Manchesteru United bodajże wypożyczonego. No i jest tu i dużo, bo naprawdę Borussia ma bardzo dużo śmieciowych zawodników, którzy mają overall 59, 58 i w ogóle nic nie pomagają w zespole. No i tak, na wypożyczenie, no to zacznijmy od tych, co są na wypożyczenie. Leitner, Stenzel, Reyman, Paslak, Stankowicz, Mauroka, Sauerland, Bonman i to jest tyle. I to jest tyle, jeżeli chodzi o graczy, którzy są dani jako na wypożyczenie. 2 lata, mam nadzieję, że wszystkich z nich się pozbędę, przynajmniej na te wypożyczenia. Jak później przyjdą, to ich sprzedam w cholerę, bo mi nie są potrzebni w ogóle. No i teraz kto umieszczony został na liście transferowej? Hoffman, Sahin, Bender i Gaju. I teraz potrzebuję waszej pomocy. Wszystkie transfery, które w tym trybie będę robił, to będą transfery, którymi zarządzać będziecie wy. Potrzebuję tak, dwóch pomocników defensywnych, prawego pomocnika i bramkarza. I chciałbym, abyście mi napisali w komentarzach swoje sugestie, jakich zawodników widzielibyście na tych pozycjach. No a ja w następnym odcinku postaram się o ściągnięcie jakiegoś z nich. Potrzebuję, jeszcze raz powtarzam, dwóch defensywnych pomocników, pomocnika prawego i bramkarza. Taki mam budżet 44 miliony 300 i 370 tysięcy na pensję. Budżet nie jest zły, myślę. Teraz przejdźmy już do biura i zobaczmy sobie, jakie tutaj mamy cele. Trofeum Mistrzów to jest turniej, który wybrałem jako przedsezonowy.
No i tutaj pokazuje nam tylko, z jakimi drużynami się mamy zmierzyć, no i wtedy będziemy mogli jeszcze powiększyć swój budżet. Cel w Pucharze Krajowym. Doszedł do ćwierćfinału, więc cel nie jest jakiś wygórowany. Informacje o rynku transferowym: jest potrzebny nam napastnik, no nie sądzę, bo mamy Ramosa, mamy Aubameyanga, jeszcze Immobile, który jest na wypożyczeniu, więc niepotrzebny nam jest w ogóle napastnik. Parę słów wstępu to też cel w lidze i tutaj będzie wystarczającym, co tutaj jest. Zarząd liczy na udany sezon, mam nadzieję, że pańskie umiejętności przywódcze i determinacja umożliwią panu osiągnięcie z zespołem wielu sukcesów. Podstawowym kryterium oceny pańskiej pracy będą wyniki drużyny w lidze. W tym sezonie liczymy na wygranie ligi, więc tutaj już jest trochę taki trudniejszy do osiągnięcia cel. No dobra, ogółem to zostaliśmy rozlosowani tam w grupie chociażby z Ajaxem do Euroligi. No i co, liczę teraz na wasze wsparcie, że napiszecie mi, jakie transfery powinienem zrobić, ale proszę, piszcie mi zawodników tylko na te pozycje, które wam podałem. Bo żadnych innych naprawdę nie potrzebuję. Tak jeszcze raz pokażę wam, wygląda mój skład. No chcę sprzedać tego Sahina, chcę Bendera, bo to nie są jacyś dobrzy gracze i myślę, że nie będzie mi się nimi fajnie grało. Na bramkarza potrzebuję, no bo Weidenfeller już ma swoje lata, z nim nie wiadomo nigdy. No a Burki jakoś mu nie ufam, więc no będę wam wdzięczny za aktywność w komentarzach. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że Borussia to teraz klub, którym będę prowadził tę karierę. No wygrała sprawiedliwie w tym głosowaniu w ankiecie przewagą jakichś 12 głosów. No to się teraz jeszcze mogło zmienić w tym czasie, jak to nagrywam. No ale kiedy ja patrzyłem, to tam miała przewagę jakąś 12 głosów na Sevillą. Jeszcze inna kariera na tym kanale będzie. Skończymy Borussię, zaczniemy Sevillę. Więc tutaj na pewno też inni widzowie będą z tego powodu zadowoleni. Jeżeli chodzi jeszcze o informacje kanałowe, na koniec, no to tylko tyle wam mogę powiedzieć, że za niedługo ruszamy z serią kariery w NBA 2K16. Za niedługo otrzymam tą grę, no i zaczynamy karierę My Team. No to by było na tyle. Będę wam wdzięczny za aktywność w komentarzach. Piszcie propozycje zawodników, jakiejkolwiek chcecie. No i to było na tyle. Trzymajcie się, cześć.